Niech alfa i beta będą kątami ostrymi trójkąta yy, takimi, że alfa jest większe od beta. Uzasadnij, że bok A jest dłuższy od boku B. No to tutaj rysunek yy, poglądowy. Yy, kątami ostrymi trójkąta, czyli alfa większe od beta. No to powiedzmy, że tutaj jest alfa, yy, tutaj jest beta, naprzeciwko leży bok A i bok B. Są kątami ostrymi, czyli alfa należy do przedziału od zera stopni do dziewięćdziesięciu stopni i beta też należy od zera stopni do dziewięćdziesięciu stopni. Wiemy, że jeżeli kąty są większe dla dziewięćdziesięciu stopni, to sinus kąta większego, czyli w tym przypadku sinus alfa jest większy od sinusa kąta beta. Im większy kąt, tym większy sinus i to jest dla kątów ostrych taka, taka własność. Czyli jeżeli teraz to podzielę przez sinus beta, to sinus alfa przez sinus beta jest większy od jeden. Z twierdzenia sinusów wiem, że a przez sinus alfa to jest b przez sinus beta. Mnożąc to na krzyż mam a sinus beta jest równe b sinus alfa, czyli po podzieleniu przez b a sinus beta przez b jest równe sinus alfa i po podzieleniu przez sinus beta a przez b to jest sinus alfa przez sinus beta. No i wracam w to miejsce, czyli zamiast sinus alfa przez sinus beta podstawiam a przez b, czyli a przez b jest większe od jeden i po pomnożeniu razy b długość boku dodatnia, czyli znak nierówności się nie zmienia, e, otrzymuję, że a jest większe od b, czyli bok A jest dłuższy od boku B. Czyli taka własność, która często stosowana, naprzeciw większego kąta leży dłuższy bok. I to jest właśnie uzasadnienie tego twierdzenia.